Kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Troszeczkę mi świeci słońce w oczy, ale nic nie zrobię. Dzisiaj jest naprawdę śliczna pogoda, także witam Was z uśmiechem w pełnym słońcu. Chcę uwierzyć, że mam dwadzieścia osiem lat, w ogóle się na ten wiek nie czuję. No i jeszcze w międzyczasie miałam takie drobne problemy ze skórą. Nie będę Wam zdradzać szczegółów, ale no nie wyglądałam jakoś korzystnie. Zresztą teraz wcale też tak nie jest. O, mamy troszeczkę cienia. Yy, co ciekawego, no kochani, wybieram się do Polski wkrótce. Także krótki urlopik, co prawda trzydniowy, ale zawsze. Także mam nadzieję, że uda mi się coś nagrać dla Was z Polski. W sumie to lecę za jakieś dwa tygodnie, także niedługo. No i cóż, urodzinki minęły, nowy rok minął, pogoda jest po prostu fantastyczna. Powiem Wam, że jest dziesięć stopni na plusie. Jakoś tak. Więc jest rzeźko, ale nie jest zimno. I oczywiście jak zwykle wracam, kochani, ze sklepu. Wracam do domu, szybko się ogarnę, może gdzieś pojedziemy sobie coś zjeść, nie wiem. Ale na pewno będziecie towarzyszyć mi cały dzisiejszy dzień. O, widzicie, kochani, zostały mi jeszcze takie blizny, a wcześniej to wyglądało po prostu tragicznie. Ja nie wiem, co się stało. Najpierw mi wyszło jedno, taka czerwona kropeczka, taki punkcik, a potem po prostu każdy kolejny i to nie wyglądało zbyt ładnie. W każdym razie nałożyłam trochę tapety na siebie i pomimo tego dalej to widać. Także no, przepraszam Was za mój wygląd. Także kochani, ja teraz zmierzam w kierunku domu. Jesteśmy właśnie w domu i powiem Wam, że mam dla Was bardzo dużo rzeczy na dzisiejszy odcinek. Przede wszystkim mam nowe zdrapki dla fanów zdrapek i drapania, kochani. Z racji, że mamy wkrótce tłusty czwartek, mam, zobaczcie, ile zdrapek takich pączkowych, takich tłustych, takich tłustoczwartkowych, kochani. Mam nadzieję, że uda mi się coś wygrać. Mam ich tutaj dziesięć, więc e, liczę, że nowa seria mi się poszczęści. I jednocześnie mam jeszcze dla Was taki mini haul zakupowy z siaty, kochani. Tutaj jest naprawdę tak asortyment wymieszany z różnych sklepów, że jest tego naprawdę sporo. Że nadal ze mną jesteście, że nadal chcecie oglądać ten kanał. Wiecie, mamy dwa tysiące dwudziesty rok, także nowy rok, nowe wyznania, wyznania, nowe wyzwania, kochani. Także ja się bardzo z tego powodu cieszę, bo lubię sobie dawać jakieś tam cele. Nie zawsze to wychodzi jak powinno, ale raczej staram się w miarę je jakoś realizować.
Co do ostatniego filmiku, kochani, wrzuciłam go tak spontanicznie, taki kilkusekundowy, urodzinowy, bo jak już pewnie wiecie i zauważyliście, już jestem rok starsza. No i nie mogę w to uwierzyć, że jeszcze dwa lata i trzydzieste urodziny, także ten czas naprawdę bardzo szybko leci. Ja osobiście nie czuję się w ogóle na ten wiek, bo gdybym tak miała sobie dać e, wiek, na jaki się czuję, to tak dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, więcej na pewno nie. I na początku miałam drobne problemy ze skórą, nie wyglądało to jakoś wow, wiecie, jest okres zimowy, jest chłodno, wietrznie, no i niestety Ola sobie zlekceważyła jakąś czerwoną krostkę, za chwilę pojawiła się kolejna, za chwilę na nosie. Wyglądałam jak na Halloween, także nie wyglądało to jakoś wow. No jak na pewno tutaj widzicie, jeszcze te blizny zostały, ale już wygląda to na pewno dużo lepiej niż wcześniej. I typowo na właśnie takie zajady, na zimne i można powiedzieć, że one mi jeszcze bardziej pogłębiały ten stan. W momencie, w którym brałam i smarowałam jedną stronę, to na drugi dzień albo dwa dni później pojawiało mi się coś na drugiej stronie. I nie wiem, czy znacie ten krem, Sudokrem, on jest taki bardzo malutki i właśnie ten krem mi naprawdę pomógł. Ja wiem, że on jest na odparzenia i tak dalej, ale mówię, spróbuję. I tak, po pierwsze, bardzo fajnie wybielił mi te miejsca, po drugie, ta ropa i w ogóle się to tak nie y, maślaczyło, wiecie o co chodzi, to się tak po prostu nie sączyło i naprawdę fajnie mi się to zagoiło, także jeżeli macie ten Sudokrem, czy tam Bepanthen, mniej więcej yy, ten rodzaj kremów, to myślę, że jak najbardziej możecie to używać. Przynajmniej mnie na pewno pomogło, nie wiem jak Wam. A tymczasem, kochani, żeby już nie zwlekać, ja zacieram ręce i bierzemy się może za haul zakupowy. Tutaj mam, może najpierw pokażę Wam, co udało mi się wyhaczyć w Primarku. Oczywiście znowu musiałam iść na łowy przecenowe i udało mi się trafić takie fajne, cieplutkie skarpety z funta osiemdziesiąt na funt. Tutaj mamy dwie pary, chyba takie same, może minimalnie się różnią. Są bardzo cieplutkie i przede wszystkim fajne, że ta gumka tutaj nie jest taka uciskowa. Ja bardziej takie skarpety preferuję właśnie gdzieś do piżamy, do spania, bo nie wiem jak wy, ale ja na przykład mam problem zimnych stóp. Czy to jest lato, czy to jest zima, ja zawsze muszę mieć skarpety na stopach, bo jest mi naprawdę bardzo zimno w te stopy. Także te skarpety jak najbardziej yy, mi się sprawdzą. Był jeszcze taki motyw świąteczny, ale myślę, że ten również jest fajny. I co ja tutaj dalej mam? Tutaj dalej kupiłam sobie, wiecie co, taką butelkę, zobaczcie, za funta. Bardzo fajna, bardzo mi się spodobała. Jest to zwykła butelka plastikowa. Korek w sumie też jest plastikowy i bardzo fajnie się to prezentuje, bardzo fajnie wygląda.
I to jest butelka sześćset mililitrów. Ja Wam, kochani, powiem, że ogólnie ja mam bardzo problem z tym, że nie odczuwam pragnienia. I nie wiem jak Wy, ale ja mogę jeść, jeść i naprawdę nie odczuwam tego, że muszę pić. Sporadycznie wypijam może sześćset, sześćset pięćdziesiąt mililitrów płynów ogólnie dziennie, także to jest bardzo, bardzo mało i nie powinno się tyle pić. Zapewne właśnie przez to mam te problemy ze skórą. No ale stwierdziłam, że może właśnie kupując tą butelkę bardziej zmuszę się do tego, żeby pić więcej. Jest to fajna butelka, także do pracy myślę, mogę sobie tutaj brać różnego rodzaju właśnie soki, wodę, napoje i na pewno jest bardzo fajna, bo można ją fajnie zakręcić. Ja miałam taką jedną właśnie z fajnym dzióbkiem, ale ten dzióbek mi się za każdym razem w torbie otwierał, to się lało i nie wyglądało to jakoś fajnie. I to jest, kochani, gdybyście byli zainteresowani, z sklepu B M. Były różne napisy, ja wybrałam Hydrate. I co my tutaj dalej mamy? Tutaj dalej mamy taką zabawkę dla mojego psiaka, bo jak Wam wspominałam, za jakieś dwa tygodnie lecę do Polski, także mój psiak na pewno się z tego powodu bardzo ucieszy. On wie, że zawsze jak przylatuje, to on zawsze coś ode mnie dostanie. Tutaj mi się urwała etykietka, ale to była zabawka za funta. I zobaczcie, taki stworek. Ja już wiem, że on po prostu będzie gryzł te jego oczy, te jego uszy i wszystko. I tych stworków było naprawdę bardzo dużo, ale myślę, że no, będzie zadowolony i to jest zabawka piszcząca. Co ja tutaj dalej jeszcze mam? Oczywiście mam tutaj jeszcze świeczkę z Primarka. Zobaczcie, taką malutką. I powiem Wam, że była ostatnia. Co do zapachu, specyficzny, nie umiem Wam na tą chwilę określić, co to jest. Bardziej przypomina mi to glicerynę, coś takiego. W każdym razie świeczka była z funta na pięćdziesiąt p, sezon świeczkowy nadal trwa, także świeczka jak najbardziej na propsie. Co ja dalej trafiłam? Tutaj w sklepie z tymi moimi takimi pierdółkami do robienia tych rzeczy kreatywnych i nie tylko, trafiłam taki fajny papier w kwiatki. To jest taki, wiecie, papier, gdzie możecie właśnie prezenty pakować i nie tylko. I on jest taki raczej uniwersalny, to znaczy no dla dziewczynek. Ale za pięćdziesiąt pensów. I tutaj jeszcze chyba w siatce miałam jeszcze jedną rzecz z tego sklepu, zgadza się. Mam tutaj taką wstążeczkę w arbuzy, również za pięćdziesiąt pensów.
A co do pielęgnacji, mam tutaj dwie takie rzeczy. Pierwszą to jest taka maseczka w płachcie za bodajże dziewięćdziesiąt dziewięć pensów. I powiem Wam, że tą maseczkę kupiłam y, dlatego, że jeszcze takiej nie miałam, w sensie całej czarnej, i ona jest z węglem i kwasem hialuronowym, jeżeli dobrze wypowiedziałam. Także mam nadzieję, że ta maseczka mi pomoże z moimi problemami skórnymi. I tutaj, jeżeli chodzi o te problemy skórne i nie tylko, i suchą twarz, kupiłam sobie taki S O S Booster Hydrate. Także mam nadzieję, że to mi fajnie nawilży skórę. Swoją drogą pierwszy raz to kupiłam i jeszcze takiego czegoś nie używałam. dwadzieścia pięć mililitrów, ale on tutaj w ogóle ma cynk i nie tylko, także no mam nadzieję, że to mi pomoże. Jakieś swoje już przetestowane produkty właśnie na takie problemy ze skórą, jak suchość skóry, jakaś skłonność do, nie wiem, jakiś plam, yy, czy jakieś krwinki Wam pękają, czy coś tam, to jak najbardziej piszcie w komentarzu. Ja Wasze komentarze jak najbardziej przeczytam i to mi się na pewno przyda. No i tutaj już w siatce oprócz rachunków nic więcej nie mam. Mam tu jeszcze tylko dwa opakowania takich tuszy do rzęs z kredkami, ale to już dla mojej mamy. Także to tu weszłam, tam weszłam i tak trochę wzięłam tego, trochę wzięłam tamtego. I planuję jeszcze zrobić sobie może haul zakupowy z Biedronki. Powiem Wam, że naprawdę się cieszę, że lecę do Polski na te trzy dni. To nie jest dużo, to jest tylko trzy dni, ale zawsze. I mam naprawdę napięty plan. Planuję przede wszystkim iść do fryzjera, bo jak już widzicie, te moje włosy są po prostu tragiczne. I nie wiem, czy widzicie, ale mi się tutaj po prostu mienią siwe włosy. Ja muszę je y, zmienić, na pewno muszę je czymś zakryć, bo to tak nie może wyglądać. No i jak wiecie, ja te włosy mam też w miarę długie, no nie chciałabym ich jakoś za dużo skracać, ale myślę, że te końcówki by wypadało, żeby je wzmocnić i zmienić troszeczkę kolor, bo odrost już też jest duży. Także fryzjer na pewno, w międzyczasie pewnie jakieś badania. No i pewnie będę biegała po sklepach, wiecie, to są tylko trzy dni, ale na pewno w moim planie będzie odwiedzenie Biedronki. Jestem bardzo ciekawa, jakie ma nowości. Słyszałam, że kosmetyczne bardzo są y, na propsie, że bardzo fajne są rzeczy kosmetyczne z Biedronki, także na pewno muszę tam być. A tymczasem, żeby Was już nie przynudzać i żeby mieć za co kupować rzeczy w Biedronce, weźmiemy się, kochani, za ten sznur zdrapkowy. Także jeżeli jesteście ciekawi, czy uda mi się tutaj coś wygrać, to zostańcie ze mną Tutaj fajnie wszystko w miarę widać, także mam tutaj dziesięć zdrapeczek, już sobie je tutaj porozrywałam i kochani, co my musimy zrobić? Przede wszystkim musimy zdrapać te wszystkie pola, musimy znaleźć symbol takiego właśnie ludzika, żeby wygrać kwotę, albo znaleźć portfel, żeby wygrać pięć funtów. Także zobaczymy, czy pączki nam sprzyjają. Ups. Po prostu mi e, spadliście. Dobra, mam nadzieję, że widać i drapiemy dalej. Tu mamy świnkę, także nic nie ma. Monetkę, worek, symbol funta i, i sztabkę złota. Niestety nic w tej akurat zdrapce nie mamy, ale nie poddajemy się, drapiemy dalej. Gra pierwsza. Kwiatuszek, sztabka. O, o, o! Uuu, kochani, zobaczcie, mamy pierwszego funta. Drapiemy dalej, moneta. Tu nic. I tu również nic, czyli mamy, kochani, funt. Ja sobie tylko zdrapę jeszcze te numerki. No to, kochani, jesteśmy naprawdę bogaczami. Mamy już funt. Zdrapki jedna po drugiej. Pani tak właśnie wyrwała te zdrapki, więc mam nadzieję, że coś się tutaj trafi. Łoj, zobaczcie, kolejny funt. Ciekawe, czy będzie coś w ogóle więcej niż tylko funt. I tu również nic, także mamy już dwa funty. Troszeczkę większych wygranych. Tutaj niestety nic nie było, ale te oczy to i tak dalej. No niestety, tutaj też nic. Coś mi się wydaje, że chyba na tych dwóch funtach pozostanie, ale wolałabym się jednak mylić. A, zobaczcie, kolejny funt. I kolejny. Dwa funty. Ujacie, trzy, pięć funtów już tu. Ja. Tu nic nie ma. Tu nic. Tu nic. Pięć funtów w jednej zdrapce. Jacie, naprawdę super. Tu zdrapę jeszcze te numerki. Idealnie, to już mamy pięć, siedem funtów. Siedem. Tu nic, tu nic. Ja teraz to już się w ogóle wkręciłam w te zdrapki, naprawdę. No i tutaj też niestety nic, ale no naprawdę mega się cieszę z tego, że wiecie, no człowiek się cieszy, że coś wygrał.
Tu nic. O, no szkoda. Daliśmy dziesięć funtów, a wygraliśmy siedem. Także myślę, że nie jest źle. Na pewno zwróciła nam się połowa. Także no dajcie znać, czy chcielibyście za tą wygraną jakieś inne zdrapki, czy te same, czy może nie chcielibyście zdrapek. To zależy od Was. Zobaczcie w ogóle, kochani, jakie ja zdjęcie znalazłam. No to jest takie już przerobione, bo kiedyś wrzucałam je bodajże na Facebooka, ale zobaczcie, jak ja wyglądałam kiedyś i tutaj e, z tego co pamiętam ważyłam chyba sześćdziesiąt trzy, o ile nie sześćdziesiąt cztery kilo, także była ze mnie naprawdę bardzo płcia. No a i tutaj nagle zdjęcie chyba sprzed dwóch czy trzech lat, także zmiana naprawdę drastyczna, przynajmniej no ja tak uważam, także dajcie znać, czy bardzo się od tego momentu zmieniłam, czy nie. Jest tych zdjęć, kochani, troszeczkę, tak mnie wzięło właśnie na wspominki. Tutaj zrobiłam zdjęcie, pani mi robiła tatuaż, także ten tatuaż ma już dwa lata i to było robione tak na moje dwudzieste szóste urodziny, także zobaczcie, jak ten czas leci, to już było dwa lata temu, także no naprawdę migiem. O, tutaj lepiej widać, zobaczcie, jaka płcia. No ja tej pani tutaj nie znam, na pewno nie. Nie wiem, kto to jest. No a tutaj zdjęcie sprzed roku, także no różnica jest naprawdę duża i raczej wolałabym do tego momentu nie wracać. A powiem Wam, że Powiem Wam, że do tego momentu, w którym właśnie tak wyglądałam, można powiedzieć, że doprowadziły mnie parówki, bo jak wiecie, ja jestem osobą chorą na cukrzycę, więc ja dużo rzeczy też nie jem. To znaczy ja nie jem z racji, że nie lubię i naprawdę jem bardzo malutko, a często. I jakoś miałam taki moment w swoim życiu, oj, zamknij się tutaj, nie mogłam zamknąć internetu. Miałam taki moment, kochani, w swoim życiu, że nic, tylko jadłam parówki, parówki, musztarda, parówki i to nie były parówki, nie wiem, jedna, półtorej, to były na śniadanie trzy, za chwilę na kolację znowu trzy. Ja miałam dwie kolacje wtedy, także na kolejną kolację znowu trzy, także tych parówek było dużo, a jak była parówka, to i była musztarda i to wiecie, no to nie było zbyt dobre połączenie. No i niestety ja tego nie zauważyłam, że po prostu tyję i że też przybieram na wadze. No i w pewnym momencie tak się trafiło, że trafiłam do szpitala i w ciągu roku schudłam dwanaście kilo. No powiem Wam, że to było Mega, ja po prostu nie dowierzałam, to była sama skóra i kości. Na tą chwilę już się przyzwyczaiłam do swojego organizmu, do swojego wyglądu. Moi rodzice zresztą też, chociaż czasami nadal mówią, że ja to chyba nic nie jem, bo jestem bardzo szczupła i chuda. Ale wtedy akurat no tak było, także kochani, naprawdę uważajcie na to, co jecie. Starajcie się unikać właśnie fast foodów. Ja nie mówię, że tego nie można jeść, bo wszystko jest dla ludzi, ale wiecie, mi chodzi z umiarem od czasu do czasu, nie wiem, raz w miesiącu, cokolwiek, żeby zrobić sobie właśnie takie postanowienie, taki cel, nie jeść codziennie właśnie słodyczy, jakichś rzeczy ciężkostrawnych, smażonych, fast foodów, bo to naprawdę szkodzi na nasz organizm i o ile nie widać tego nieraz z zewnątrz, to wewnątrz na pewno. Ja miałam bardzo wysoki cholesterol i wiecie, ja twierdziłam, że ja nie jem smażonego, więc skąd ten cholesterol? No a to jednak wszystko się do jednego worka wrzuciło i to wszystko właśnie wyszło jak wyszło. Każdy z nas ma ochotę na to, żeby zjeść sobie słodkie, chipsa chrupnąć czasami i tak dalej. Te soki też wiadomo mają dużo cukru, dużo słodzików i tak dalej. Także no wiadomo. Także ja od tego momentu staram się trzymać już moją wagę taką w granicach pięćdziesięciu pięciu do pięćdziesięciu czterech kilo i nie jest ona ani wyższa, ani mniejsza. Tam wiadomo jest czasami różnica w zakresie kilograma, może nie więcej, ale to jest raczej ok. Będę się z Wami już żegnać. Dziękuję serdecznie za poświęcony czas, za uwagę. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Nie zapominajcie również o tym, że Wy również tworzycie ten kanał i możecie również dawać jakieś podpowiedzi, co byście chcieli widzieć w kolejnych odcinkach. Może akurat y, coś się właśnie fajnego nagra, co byście bardzo, bardzo chcieli. A tymczasem, kochani, ja już... Ło! Nie uwierzycie, ale spadliście mi w ogóle z mojego stojaka, nie wiem. Aż tak silny był mój przekaz, czy co? Nie wiem, ale trochę się przeraziłam. Ja nie lubię takich rzeczy, że to się tak dzieje nagle, dlatego teraz, kochani, trzymam Was w ręku i Was naprawdę bardzo mocno trzymam i nie mam zamiaru puszczać. Także ja idę sobie zrobić herbatkę i spędzić fajnie czas przed telewizorem, no bo cóż innego mi pozostało, wolny dzień. A Wam, kochani, życzę miłego dnia, wieczoru. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!